Kochani, tak wielu z Was dzisiaj boi się tego niespokojnego czasu, tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o zagranicę, tego, co się dzieje u nas, tej drożyzny, tego, że w zasadzie dzisiaj nic nie jest pewne, ale najbardziej wielu z Was boi się o pokój. Jak możemy sobie z tym poradzić? Pamiętajcie o tym, że jutra może nie być. I to nie tylko wojna, nie tylko bomba. Możesz wyjść na ulicę i potrąci cię śmiertelnie samochód i ciebie jutro po prostu nie będzie. Kot, pies, każde zwierzę żyje tylko dniem dzisiejszym. Ono dzisiaj patroluje rewir, znakuje jego granice. Dzisiaj zdobywa pożywienie, dzisiaj pielęgnuje się. Nie martwi się o to, co będzie jutro. Nic nie burzy jego snu. Podobnie jest, jeżeli chodzi o malutkie dzieci, które są jeszcze bardzo blisko natury. Takie malutkie dziecko w tym momencie, dzisiaj, chce mieć blisko mamę i chce, żeby mama dała mu jeść. To malutkie dziecko nie martwi się tym, czy mama da mu jeść jutro, czy mama jutro będzie. Ono żyje dniem dzisiejszym, żyje tą właśnie chwilą. Kiedy natomiast małe dziecko czy zwierzę reaguje, kiedy widać jego strach, kiedy widać jego niepokój? Wtedy, kiedy codzienny porządek, ta powtarzająca się codzienna rutyna zostaje nagle zmieniona, zostaje zaburzona. Nie zdajemy sobie sprawy być może z tego, że również jako dorośli ludzie reagujemy na zagrożenie tej naszej właśnie codziennej rutyny, jaka by ona nie była. Tak więc pielęgnujmy naszą rutynę. Z wielkim zapałem wykonujmy nasze codzienne, powtarzające się obowiązki, bo koncentracja na tychże obowiązkach powoduje uspokojenie naszego umysłu, a spokój umysłu jest najważniejszy, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. Strach, głównie przed sytuacjami, które nigdy się nie wydarzą, może powodować i powoduje konkretne biologiczne reakcje w naszym organizmie. Powoduje, że na skutek strachu narządy zaczynają inaczej pracować. A skoro teraz będą w aktywności konfliktu, będą czegoś więcej produkować czy coś lepiej transportować, to gdy sytuacja się uspokoi i odczujemy ulgę, objawi się to konkretnymi chorobami.
Jak dzisiejsza sytuacja może wpływać na sytuację biologiczną organizmu? Jeżeli na przykład kobieta odczuwa troskę w ognisku domowym, boi się na przykład o swoje dzieci, boi się o ognisko domowe, to może uruchomić reakcję gruczołów mlecznych piersi. Jeśli ktoś odczuwa strach z przerażeniem o rewir, oznacza to biologiczną reakcję krtani. Jeżeli ktoś czuje strach w swoim rewirze, bo napastnik nie wkroczył jeszcze do rewiru, ale może to w każdej chwili zrobić, zareagują wtedy oskrzela. Jeżeli ktoś się boi, że umrze, będzie to reakcja pęcherzyków płucnych. Atak frontalny, strach przed znanym niebezpieczeństwem, to znaczy wiadomo, co się wydarzy, wiadomo, jak to się zakończy, wtedy zareagują szczątkowe łuki skrzeli albo przewody odprowadzające tarczycy. W odczuciu strachu przed sytuacjami reaguje siatkówka, w odczuciu strachu przed osobami ciała szkliste. Kiedy boimy się, czy my damy radę to wytrzymać, to znieść, reaguje mięsień sercowy, a w utracie rewiru naczynia wieńcowe. Tych reakcji może być o wiele, wiele więcej, ale te wydają się być najczęstszymi. Zobacz, że świat roślin pokazuje Ci życie i pokazuje Ci, jak żyć. Czy człowiek ma większą wartość od rośliny czy od drzewa? W świecie ludzi zapewne tak, ale w naturze jest zupełnie inne wartościowanie. Ścinasz drzewo, a po jakimś czasie z ziemi wychodzą nowe gałązki. Jeśli dziś zetniesz drzewo, to jutra dla tego drzewa nie będzie, przynajmniej dla tej widocznej jego części. Ale ono i tak puści nowe odrosty i za jakiś czas je zobaczysz. Więc w jakimś sensie to drzewo nadal żyje. Dlaczego z ludźmi miałoby być inaczej? Dlaczego ludzie mieliby bezpowrotnie znikać? Najważniejsze jest to, żeby opanować strach. Germańska daje nam tę prostą zasadę, to zrozumienie, że myśl uruchamia biologiczne programy narządowe, więc pilnujmy swoich myśli i siłą kierujmy te myśli na dobry, spokojny tor. Nawet jeżeli masz małe dzieci albo starszych rodziców pod opieką, to zachowaj spokój, siłą kieruj myśl na dobry tor i budź w nich spokój, a nie lęk. Nawet jeżeli masz przedmioty czy jakieś dobra materialne i boisz się, że je stracisz, to siłą kieruj myśli na dobry tor. Za jakiś czas odzyskasz te przedmioty z powrotem, będziesz miał nowe.
Już dziś szukaj możliwości konfliktolizy, czyli zakończenia swoich biologicznych reakcji strachu. Jakie mamy rodzaje konfliktolizy? Po pierwsze, jest to konkretne działanie. Po drugie, zmiana naszych biologicznych nawyków, naszego biologicznego reagowania. I po trzecie, konfliktoliza wyższego rzędu, czyli wzniesienie świadomości. Jeśli nagle dowiadujesz się, że będzie jakaś wielka katastrofa, na przykład meteoryt uderzy w ziemię i wszyscy zginiemy, również ty zginiesz, to który z dzisiejszych problemów czy trosk jest dla ciebie najważniejszy? Czy to, że pokłóciłeś się z matką? Czy to, że masz duży kredyt i boisz się, czy będziesz miał spłatę? Czy to, że może wybuchnąć wojna? Konfliktoliza wyższego rzędu to wzniesienie świadomości, to świadomość tego, że jest tylko to życie, że życie jest życiem, które trwa poza granicami życia i śmierci. Jeśli to poczujesz, jeśli tego doświadczysz, to nie będziesz odczuwał strachu, tylko spokój. Dziś szybko zmienia się w jutro, a jutro może być lepsze.